Wyobraź sobie skrzynię ukrytą w piwnicy domu. W jej wnętrzu znajdują się zapomniane przedmioty, dawne wspomnienia, a także rzeczy, o których wolelibyśmy nie pamiętać. W psychologii Carla Gustawa Junga taka skrzynia jest metaforą cienia, tych aspektów naszej osobowości, które zostały wyparte, ponieważ boimy się ich lub się ich wstydzimy. Według Junga cień nie jest jedynie zbiorem traum czy błędów, ale również skarbcem nieodkrytych możliwości. To właśnie w konfrontacji z cieniem możemy odnaleźć klucz do celu naszego życia. Cień, zdaniem Junga, nie jest czymś wyłącznie negatywnym. Może zawierać cechy, które zostały zepchnięte na margines, ponieważ nie pasowały do norm społecznych lub oczekiwań innych ludzi. Częstym przykładem jest złość. Wielu z nas uczy się, że wyrażanie gniewu jest nieakceptowalne, więc tłumimy to uczucie i pozostawiamy je w cieniu. Jednak ta złość może być kreatywną, transformującą energią, zdolną napędzać znaczące zmiany. Kiedy rozpoznamy i zintegrujemy tę energię, możemy świadomie z niej korzystać, kierując ją na realizację większych celów. Cień jest jak ukryta mapa tego, kim jesteśmy i kim moglibyśmy być. Ignorując nasze emocje, pragnienia czy impulsy skrywane w cieniu, odcinamy się od istotnych części siebie. Ten proces wyparcia tworzy wewnętrzną pustkę i poczucie wyobcowania, które często łączymy z brakiem sensu w życiu. Na przykład osoba, która zaprzecza swojej ambicji, może czuć się zablokowana i żyć bez celu, jednocześnie wewnętrznie zmagając się z pragnieniem rozwoju i uznania. Cień przechowuje te sprzeczności. Gdy odważymy się go dostrzec, zrozumiemy, że sens życia nie polega na tworzeniu idealnej egzystencji wolnej od konfliktów, ale na integracji tych dualizmów. Jak powiedział Jung, nikt nie osiąga oświecenia, wyobrażając sobie świetliste postacie, lecz uświadamiając sobie ciemność. W momentach, gdy czujemy się najbardziej zagubieni lub zdezorientowani, cień może działać jak przewodnik. Ujawnia nasze najgłębsze lęki oraz najbardziej autentyczne pasje. Konfrontacja z cieniem nie jest łatwym procesem. Wymaga odwagi, by przyznać się do słabości, zaakceptować wady, a co najważniejsze, przyjąć te aspekty siebie, które nie pasują do idealnego obrazu, jaki staramy się projektować na świat. Historycznym przykładem jest filozof Nietzsche, który rozwinął ideę wiecznego powrotu jako wezwanie do autentyczności. Dla niego pełnia życia polegała na zaakceptowaniu wszystkich aspektów istnienia, w tym tych najbardziej mrocznych.
Podobnie Jung uważał, że celem życia nie jest osiągnięcie iluzorycznej perfekcji, lecz całości. Ta całość powstaje poprzez integrację świadomości z nieświadomością, jasności z mrokiem. Przyjęcie cienia nie oznacza impulsywnego działania zgodnie z jego najciemniejszymi impulsami, ale raczej ich rozpoznanie, zrozumienie i skierowanie. Dzięki temu cień przestaje być wrogiem, a staje się sojusznikiem, niewyczerpanym źródłem samopoznania i siły. Integracja cienia to jeden z najgłębszych etapów procesu indywiduacji. Ścieżki, którą Jung opisał jako drogę do stania się tym, kim naprawdę jesteś. Ten proces pomaga uwolnić się spod dominacji ego, maski, którą nosimy, by funkcjonować w świecie i ponownie połączyć się z naszą istotą. Znalezienie celu w tym kontekście nie jest czymś, co dzieje się na zewnątrz ciebie. Cel już istnieje w twoim cieniu, czekając, aż go odkryjesz. Konfrontacja z cieniem nie jest drogą prostą ani liniową. Często napotykamy wewnętrzny opór, ego, które stara się chronić naszą zbudowaną tożsamość, odmawia spojrzenia na części nas samych, które zaprzeczają tej narracji. Ten opór może objawiać się jako lęk, złość lub głęboki dyskomfort podczas próby zagłębienia się w mroczniejsze aspekty naszej psychiki. Jednak, jak sugerował Jung, to właśnie w tym dyskomforcie kryje się szansa na rozwój. Rozważ mit o Persefonie z mitologii greckiej. Porwana do podziemi początkowo przeżywa rozpacz wynikającą z oddzielenia od światła i świata górnego. Jednak podczas pobytu w podziemiach Persefona przechodzi przemianę, stając się królową tego świata. Ten mit doskonale ilustruje pracę z cieniem. To właśnie podczas zanurzenia w najciemniejsze zakamarki umysłu odnajdujemy potencjał do transformacji. Celem życia nie jest unikanie podziemi, lecz nauczenie się nimi zarządzać. Nagrodą za tę konfrontację jest głębokie poczucie autentyczności. Gdy uznajemy i integrujemy swoje cienie, uwalniamy się od ciężaru życia kształtowanego przez zewnętrzne oczekiwania. Zaczynamy żyć zgodnie z naszą wewnętrzną prawdą. I to właśnie wtedy wyłania się nasz cel. Nie musi on być wielki ani uznawany przez innych. Wystarczy, że jest najuczciwszym wyrazem tego, kim naprawdę jesteśmy. Integracja cienia zaczyna się od uznania jego istnienia. Pomocne mogą być narzędzia takie jak pisanie refleksyjne, medytacja czy terapia.
Jednym z praktycznych ćwiczeń jest obserwowanie swoich intensywnych reakcji emocjonalnych, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych. Jung twierdził, że to, co projektujemy na innych, często odzwierciedla aspekty naszego własnego cienia. Na przykład, jeśli łatwo irytuje cię czyjaś arogancja, być może zaprzeczasz własnej potrzebie pewności siebie i autoafirmacji. Innym sposobem jest powrót do wspomnień z dzieciństwa lub młodości, aby zidentyfikować momenty, w których zniechęcano cię do wyrażania pewnych cech swojej osobowości. Może byłeś krytykowany za nadmierną wrażliwość, kreatywność czy śmiałość, a te cechy zostały stłumione. Świadome przywoływanie takich wspomnień to pierwszy krok do odzyskania tych części siebie. Warto pamiętać, że cień nie ujawnia się od razu w całości. To proces stopniowy, a każda warstwa, którą odkrywamy, przynosi nowe wglądy. Terapia, szczególnie oparta na zasadach Junga, takich jak psychologia analityczna, może być potężnym sprzymierzeńcem. W jej ramach terapeuta pomaga badać sny, symbole i wzorce, które wskazują na ukryte aspekty psychiki. Praca z cieniem to nie tylko wyzwanie, ale także wielka szansa. Każda odkryta część, każdy zaakceptowany fragment siebie przybliża nas do pełni i wewnętrznej harmonii, otwierając drogę do życia zgodnego z naszym prawdziwym ja. Kiedy oddalamy się od naszego cienia, żyjemy w sposób fragmentaryczny. Tłumione talenty, pasje i pragnienia nadal wpływają na nasze wybory, ale w sposób nieświadomy, często sabotując nasze działania. Z drugiej strony, gdy integrujemy te aspekty, zaczynamy żyć bardziej spójnie i świadomie. Przykładem są osoby, które przekształciły swoje doświadczenia bólu lub porażki w znaczącą misję. Pomyśl o artystach, którzy czerpią inspirację ze swoich wewnętrznych zmagań, albo o ludziach, którzy wykorzystują swoje trudności, aby pomagać innym w podobnych sytuacjach. Takie historie pokazują, że cień, gdy zostanie zintegrowany, może stać się źródłem siły i celu. Ostatecznie cel życia nie jest czymś, co odnajdujemy na zewnątrz, ale czymś, co wyłania się z wewnętrznej harmonii. Pojawia się, gdy przestajemy walczyć z częściami siebie i zaczynamy obejmować swoją całość. Jak powiedział Jung, to, czemu się opierasz, trwa, to, co akceptujesz, zmienia się. Jednym z kluczowych pojęć w psychologii Junga jest to, że człowiek dąży do indywiduacji, procesu stawania się całością poprzez pogodzenie przeciwieństw w sobie samym. W tym kontekście cień nie jest jedynie przeszkodą do pokonania, ale niezbędnym mostem prowadzącym do osiągnięcia tej całości.
To w integracji tego, co wyparte, stajemy się pełni, nawiązując bardziej autentyczną relację z sobą i światem. Klasyczny przykład znajduje się w bajkach, które często symbolizują konfrontację z cieniem. Pomyśl o bohaterze, który stawia czoła smokowi lub schodzi do jaskini, aby odzyskać skarb. Te elementy nie są tylko zewnętrznymi figurami, ale reprezentują wewnętrzne bitwy, które toczymy z naszymi lękami, niepewnościami i tłumionymi pragnieniami. Smok symbolizuje cień, a skarb odkrycie głębszego celu. W rzeczywistości życiowej proces ten wyraża się w ciągłej autorefleksji. Kiedy akceptujemy, że jesteśmy istotami złożonymi, w których światło i ciemność współistnieją, przestajemy gonić za iluzoryczną perfekcją i otwieramy się na nieustanne uczenie się. Każde wyzwanie, każda porażka i każda niewygodna emocja stają się okazją do odkrycia czegoś nowego o sobie. Jeśli spojrzymy na społeczeństwo jako zbiorowe odbicie indywidualnej psychiki, zauważymy, że cień działa również na poziomie makro. Aspekty, które kultura uznaje za nieakceptowalne, takie jak wrażliwość, indywidualizm czy pragnienie władzy, często są projektowane na innych, co prowadzi do podziałów i konfliktów. Jung twierdził, że podobnie jak jednostka musi zintegrować swój cień, ludzkość również musi stawić czoła i pogodzić swoje wewnętrzne podziały. Historycznym przykładem jest ruch na rzecz praw obywatelskich. Przez wieki uprzedzenia rasowe były podtrzymywane przez projekcję zbiorowego cienia, gdzie nieuświadomione lęki i niepewności przypisywano grupom marginalizowanym. Postęp rozpoczął się dopiero wtedy, gdy te cienie zostały ujawnione i skonfrontowane. Wciąż jednak widzimy, jak uprzedzenia, dyskryminacja i przemoc ujawniają zbiorowe cienie, które nadal kształtują nasz świat. Dla jednostki to rozpoznanie jest równie ważne. Połączenie się ze swoim celem nie oznacza jedynie znalezienia osobistego sensu, ale także zrozumienie swojej roli w szerszym kontekście. Integracja cienia pozwala dostrzec, jak nasze działania lub ich brak przyczyniają się do większych wzorców rządzących społeczeństwem. Dlatego praca z cieniem jest nie tylko aktem samopoznania, ale także odpowiedzialności społecznej. Jednym z najpotężniejszych narzędzi do eksploracji cienia jest praca ze snami, które Jung uważał za bezpośrednią drogę do nieświadomości. Sny często zawierają obrazy symboliczne, reprezentujące wyparte aspekty naszej psychiki. Wąż, na przykład, może symbolizować zarówno strach, jak i odnowę. Opuszczony dom może odzwierciedlać zaniedbane części nas samych.
Prowadzenie dziennika snów i refleksja nad ich znaczeniem to głębokie ćwiczenie samopoznania. Podobnie jest z obserwacją wzorców zachowań. Gdzie w swoim życiu odczuwasz największy opór? Jakie sytuacje lub osoby wywołują intensywne reakcje emocjonalne? Te doświadczenia są wskazówkami prowadzącymi do treści ukrytych w cieniu, które wymagają zbadania. Inną praktyką jest kreatywność. Wyrażanie siebie poprzez sztukę, pisanie lub muzykę pozwala wydobyć aspekty nieświadome w bezpieczny sposób. Zamiast próbować kontrolować swój cień, możesz zaangażować się w niego w sposób twórczy i symboliczny, przekształcając swoje tłumione impulsy w coś konstruktywnego. Kiedy zaczynasz integrować swój cień, odkrywasz, że celem życia nie jest stały punkt czy zewnętrzne osiągnięcie, lecz ciągła podróż samopoznania i ewolucji. To życie w pełni i autentycznie, z akceptacją zarówno swoich mocnych stron, jak i słabości. Ten cel jest unikalny dla każdej osoby. Dla jednych może to być wyrażanie siebie w sposób twórczy, dla innych budowanie głębokich więzi lub służenie wyższej sprawie. We wszystkich przypadkach cel wyłania się wtedy, gdy przestajemy opierać się tym częściom siebie, które wcześniej uznawaliśmy za niepożądane. Jak powiedział Jung, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. Kiedy akceptujemy cień jako część nas samych, przestaje on być ciężarem, a staje się źródłem transformującej energii. Jung często porównywał ludzką psychikę do rzeki. Gdy blokujemy część tego przepływu, tłumiąc emocje, pragnienia lub cechy osobowości, nurt znajduje inne, niebezpośrednie drogi, by się ujawnić. Może to przybrać formę lęku, urazy czy autodestrukcyjnych zachowań. Jednak gdy usuwamy te blokady, rzeka znów płynie swobodnie, a zablokowana energia przekształca się w paliwo dla kreatywności, innowacji i osobistego spełnienia. Historia pełna jest przykładów osób, które wykorzystały swoje ciemne strony, by stworzyć coś niezwykłego. Vincent van Gogh na przykład czerpał ze swoich wewnętrznych zmagań, by tworzyć dzieła, które głęboko rezonują z uniwersalnymi ludzkimi emocjami. Choć cierpienie nie jest konieczne do tworzenia, cień często zawiera surowiec, z którego wyłaniają się nasze najbardziej autentyczne ekspresje. Na co dzień taka transformacja może przejawiać się w prostych działaniach, na przykład w nauczeniu się mówienia nie, jeśli wcześniej unikało się konfliktów. Taka zmiana może wynikać z asertywności ukrytej w twoim cieniu, która po zintegrowaniu pomaga zrównoważyć relacje osobiste i zawodowe.
Każdy akt integracji przynosi nie tylko poczucie wolności, ale także większe zestrojenie z głębszym celem twojego życia. Fundamentalna idea w psychologii Junga zakłada, że życie nabiera sensu, gdy dążymy do równowagi między przeciwieństwami. Światło i cień, świadomość i nieświadomość, rozum i emocje to siły, które nie istnieją samodzielnie, lecz we wzajemnej zależności. Ta wizja odzwierciedla dawne systemy filozoficzne i duchowe, takie jak taoistyczny yin-yang, który podkreśla, że ciemność zawiera ziarno światła, a światło ziarno ciemności. W kontekście celu życia oznacza to, że nie odnajdujemy go jedynie w pozytywnych osiągnięciach czy momentach inspiracji. Często cel wyłania się w najciemniejszych chwilach, gdy jesteśmy zmuszeni skonfrontować się z tym, kim naprawdę jesteśmy. Takie chwile wypychają nas poza strefę komfortu, zmuszając do poszerzenia spojrzenia na siebie i na świat. Na przykład ktoś, kto doświadczył poważnej porażki, może odkryć, badając swój cień, głębokie pragnienie pomocy innym w pokonywaniu podobnych trudności. Taki cel, zrodzony z bolesnego doświadczenia, pokazuje, że cień nie jest wrogiem, lecz nauczycielem. Jak powiedział Jung, tam, gdzie się potykasz, tam znajduje się twój skarb. Integracja cienia nie jest jednorazowym wydarzeniem, lecz procesem towarzyszącym nam przez całe życie. Nowe wyzwania, zmiany okoliczności i dojrzewanie emocjonalne wydobywają na powierzchnię głębsze warstwy psychiki. Sam cień również ewoluuje, odzwierciedlając to, co zostało wyparte lub zaniedbane na różnych etapach życia. Ten nieustanny proces wymaga pokory i współczucia wobec siebie. Nie zawsze łatwo jest zaakceptować swoje błędy, słabości czy aspekty siebie, które uznajemy za niewłaściwe. Jednak robiąc to, odnajdujemy autentyczność, która przekracza społeczne maski, jakie często nosimy. Taki poziom szczerości wobec siebie jest kluczowy dla prowadzenia życia pełnego sensu i głębokich więzi. Dodatkowo, integracja cienia pomaga nam lepiej radzić sobie z niedoskonałością, zarówno własną, jak i cudzą. Gdy uświadamiamy sobie, że każdy ma swój cień, stajemy się bardziej empatyczni i wyrozumiali.
Nie oznacza to tolerowania szkodliwych zachowań, lecz zrozumienie, że inni, tak jak my, zmagają się z własnymi wewnętrznymi bitwami. Carl Jung zaprasza nas, aby postrzegać cień nie jako coś, z czym należy walczyć, ale jako niezbędnego sprzymierzeńca na drodze do stania się pełnią. Ignorowanie go lub tłumienie odłącza nas od naszej prawdziwej istoty, podczas gdy jego integracja daje nam dostęp do wewnętrznych zasobów, o których istnieniu często nie wiemy. Cel życia nie jest czymś zewnętrznym, co należy poszukiwać w odległej przyszłości. Jest już w tobie, czekając na odkrycie w tańcu między światłem a cieniem. To właśnie odwaga do eksploracji najgłębszych zakamarków swojej psychiki pozwala znaleźć nie tylko sens, ale także wolność, by żyć, tworzyć i nawiązywać autentyczne relacje. Jak mądrze zauważył Jung, tylko ten, kto jest w stanie zejść do najgłębszych cieni, może aspirować do prawdziwego światła. Może więc na końcu zrozumiemy, że nie chodzi o wybór między jednym a drugim, lecz o przyjęcie obu jako nieodłącznych części tego, kim jesteśmy. Eksploracja swojego cienia to potężny krok w kierunku odkrycia prawdziwego celu twojego życia. Jeśli ten temat rezonuje z tobą, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nadal zgłębiać takie treści. Polub ten film, aby wesprzeć naszą pracę i podziel się w komentarzach, jak radzisz sobie na swojej własnej drodze do samopoznania. Zanim odejdziesz, sprawdź filmy na ekranie końcowym. Pomogą ci kontynuować poszukiwania wiedzy o sobie i swojej przemianie. Do zobaczenia.